Mogę powtórzyć za Jerzym Owsiakiem, że oj, działo się działo, dużo się działo. Powiatowi udaje się, mimo tego, że budżet powiatu na kulturę jest nawet czasami kilkunastu, kilkunastokrotnie mniejszy niż dużych gmin powiatu trzebnickiego, udaje się robić naprawdę wiele. Powiatowe Dni Kultury w Pęgowie, gdzie pokazaliśmy największe nasze sławy, naj, największych naszych artystów.
Wiele razy występowałam na różnych imprezach powiatowych. Można powiedzieć, że dały mi one tak naprawdę dużo odwagi, bo to tutaj na pierwszych scenach zaczęłam się pojawiać. Tutaj były moje pierwsze debiuty, pierwsze nagrody.
Na Powiatowych Dni Kultury były, byli różni inni artyści z rękodziełem, z, z muzyką ludową. To są rzeczy, które mnie cieszą, bo pokazuje, że, że mieszkamy w powiecie, gdzie oferta kulturalna jest bogata. Oczywiście, że robimy też różne inne fajne imprezy, jak Festiwal Muzyki Kameralnej i Organowej. Mieszkańcy go znają, cenią, wiemy, że na festiwalu możemy zobaczyć artystów światowych sławy. W starostwie gościmy oczywiście koncerty lisztowskie, gościmy Jazz nad Odrą i wiele, wiele innych koncertów, które organizujemy bądź współorganizujemy. Że nikt by nie uwierzył, patrząc na to, że turniej rycerski, Powiatowe Dni Kultury, koncert lisztowski, Festiwal Muzyki Kameralnej to jest powiat, nikt by nie uwierzył, że to można za kilkadziesiąt tysięcy złotych wszystko zrobić. Może kilkaset tysięcy złotych, ale to nie są budżety wielomilionowe z kilku powodów. U mnie kulturę pomagają robić zwykli pracownicy. To radykalnie zmniejsza koszty uprawiania kultury w powiecie trzebnickim i pozwala gro pieniędzy przeznaczyć na imprezy, a nie na koszty związane z imprezą. Moja idea jest taka, że ktokolwiek by nie przyszedł do mnie z jakimś fajnym pomysłem na działania kulturalne czy społeczne, to zawsze próbuję przynajmniej w jakiś mały sposób wspomóc, żeby nikt nie odchodził z kwitkiem, z takim przekonaniem, że nie chcieliśmy mu pomóc. Konsekwencją tego jest wysyp setek imprez organizowanych przez, przez stowarzyszenia, które, większych, mniejszych, które budują nasz wizerunek. Otóż zawsze możemy się spotkać z zarzutem, że no jest tyle bieżących potrzeb społecznych, że szkoda pieniędzy na, na kulturę na przykład. No ja zawsze odpowiadam w ten sposób, że jakby mieszkańcy czy naród bez kultury nie stanowią wspólnoty, czyli tak naprawdę jeśli nawet w tej biedzie uda nam się przeznaczyć jakieś pieniądze na, na kulturę, to mamy tą świadomość, że stanowimy jakąś wspólnotę, która jest czynna, kreatywna. A ja święcie w to wierzę, że tylko takie społeczności są społecznościami nowoczesnymi, rozwijającymi, które mają szansę na też sukces gospodarczy. Kultura buduje pozytywne emocje, które powodują, że my tutaj razem budujemy, a nie burzymy. Tam, gdzie nie ma kultury, mamy do czynienia tylko z burzeniem i w tym kontekście naprawdę warto.